Cześć, dziś wyjątkowo programu nie poprowadzi Szymon Górak, jestem w jego zastępstwie. Normalnie występujący z tej drugiej strony kamery, Sebastian Kolęda, bardzo mi miło. Dziś witam w programie Marka, bramkarza Antoni Vostok, również bramkarza Kruczków Tomka
Witam.
Dzień dobry, witam.
i napastnika DA Wawrzyny Mateusza oraz jest z nami ekspert, który wszystko wie i wszystko widzi, Adam, Ciebie również witamy.
Witam. Cześć chłopaki, cześć.
Za nami 16. kolejka, Adam, dwie porażki Kruczków, no nie wypada o nich nie wspomnieć. Duże zaskoczenie.
No jak dla mnie Kruczki, <laughs> Ślimak się cieszy, Kruczki to był jeden z faworytów do wygrania 12. edycji ligi. Po ostatnich kolejkach no nie gracie tego, co reprezentowaliście nawet w zeszłej edycji, czy na początku tej edycji.
No nie da się ukryć, że ostatnio coś nie gra i chyba wszyscy nawet u nas się zastanawiają dlaczego. No niestety na tych ostatnich dwóch meczach, o których wspominacie a propos tej kolejki ostatniej, mnie nie było. No rzeczywiście jest tak, że te mecze ostatnie 2-3 tygodnie zupełnie na mnie idą i chyba to też jest kwestia tego, że ciężko jest zebrać skład. Jednak wiadomo, gdzieś tam każdy pracuje. Ja też akurat mój charakter pracy nie pozwala się zawsze w soboty pojawiać. Też ubolewam nad tym faktem, bo jednak zawsze gdzieś tam przynajmniej no, nieskromnie, ale usłyszę od was na przykład, tak, że zawsze o nie ma ślimaka, nie ma ślimaka. No okej, i dlatego też ubolewam, że mnie nie ma, nie zawsze mogę być, nie zawsze mogę pomóc swojej drużynie.
Okej, a powiedz, jak koledzy z drużyny przyjęli tak wysokie porażki. Jesteście bardzo mocną drużyną, pretendenci do tytułu i nie zwykliście tak wysoko przegrywać, a tutaj 2-6 z Old Blue Angels i jeszcze większa przegrana 0-9 z Antoni Vostok.
No nie da się ukryć. No nie da się ukryć, no widziałem się z chłopakami dzień po, czyli w niedzielę, bo rozgrywaliśmy taki no sparring dla rozruchu. No i właściwie każdy, kogo pytałem o poprzedni dzień, o kolejkę, bo widziałem wyniki na stronie internetowej, ale z nikim się nie kontaktowałem telefonicznie. W niedzielę była okazja i powiem szczerze, że no nikt nie za bardzo miał ochotę rozmawiać o tym, co się stało. W sumie się nie dziwię, no bo jednak widać, że coś nie gra, no i także nie ciągnąłem ich za język.
Marek, liczby nie kłamią, możemy spojrzeć w tabelę i na dwie kolejki przed końcem rozgrywek jesteście mistrzami, bardzo gratuluję.
Nie no, dziękuję bardzo, ale no mówię, no akurat trzeba pogratulować reszcie zespołu, która no akurat muszę powiedzieć z szacunkiem dobrze grała. Akurat jest wysoki poziom.
Akurat naszej drużyny, pokazują to na każdym meczu, wygrywamy, no wygraliśmy praktycznie wszystkie mecze, tylko jeden zremisowaliśmy niestety. No ale Wawrzynami, no to przepraszam, no
Z kim ten remis? Przypomnijmy.
4-4.
akurat mój błąd.
Giermo, udało Ci się strzelić?
Ja nie byłem wtedy na tym meczu.
Nie było.
A z relacji znajomych słyszałem, że nasz kapitan Marcin myślał, że wygraliśmy.
A, to dlatego. <laughs>
Schodzi z boiska i mówimy remis. On, co remis? Przecież wygraliśmy, nie? Myślałem, że jedną bramkę mamy więcej. No i może dlatego tam odpuścił końcówkę, ale śmiesznie było. Ja słyszałem, tam chłopaki do mnie dzwonili później w niedzielę. To dużo, dużo, dużo radości, dużo, dużo tych.
No i na pewno duże zaskoczenie, bo jednak no, Antoni Vostok miażdżyli wszystkich.
Nie no, bo akurat...
No i każda strata jakiegokolwiek punktu przez nich, no to jest sensacja.
Urwać punkty to jest tak.
Nawet można tak powiedzieć chyba.
Nie no, akurat jeżeli chodzi z Wawrzynami, mieliśmy 2-0 po pierwszej połowie, no akurat to tak czy siak, no to akurat to jest, mówię, to jest sport. Akurat ten mecz akurat powinniśmy tak naprawdę przegrać, bo mówię, wygrywaliśmy 2-0, oni nam strzelili dwie bramki, później my na 3-2, oni 3-4-3 i ile, no i zostaje minuta czy dwie, a oni nam, a my nagle ledwo co remisujemy, no a oni tak naprawdę trzymali się dzielnie, nie poddali się, no i tutaj, no mówię, no akurat my mieliśmy szczęście, ogromne szczęście, że my w ogóle zremisowaliśmy, no.
Znamy już mistrza, wiemy, że Kruczki walczą jeszcze o pudło. Mateusz, w odcinku, który był poświęcony twojej drużynie, mówiłeś, że głupio mieć czwarte miejsce. Pytanie do ciebie, o co teraz gracie?
No teraz jest taka sytuacja w naszej drużynie, że trzecie miejsce już no niestety chyba nie zdążymy odebrać Kruczka, ale centrum, które jest bezpośrednio nad nami, ma jeszcze mecz z Antonim, z którym nikt jeszcze nie wygrał. My jesteśmy jedyną drużyną, która z nim zremisowała. A bezpośredni pojedynek między nami wyłoni w sumie to zdobywcę tego czwartego miejsca.
Okej, a teraz zobaczmy materiał. Szymon, smutna, zasępiona mina. Dlaczego tak?
No dostaliśmy niemiłosiernie, 9-0 to niemiła akcja, no niemiła akcja. No. Ale byli lepsi, zasłużyli. Pierwszą połowę jeszcze trzymaliśmy, myślę, że w pierwszej połowie może nawet lepiej się prezentowaliśmy, w drugiej już jak druga bramka, trzecia poleciała, to już tam wiadomo. Nie było sensu pilnować wyniku, bo to jest po co, także graliśmy.
Powiedz, jak oceniasz grę w drugiej części sezonu?
No w drugiej chyba gorsze te wyniki, już tam troszeczkę nam poleciało i z Bykami przegraliśmy mecze, które w pierwszym i tak samo z All Blue Angels. W pierwszej rundzie wygraliśmy, w drugiej przegraliśmy, także w drugiej już słabiej to nam szło. Gdzieś tam się to wszystko posypało trochę. Też te problemy czasami kadrowe, tak jak dzisiaj nie było bramkarza, chociaż no myślę, że aż tak bardzo by nie wpłynęło to na wynik w tym drugim meczu, w pierwszym bardziej. Także no, druga runda w plecy bardziej.
A jak oceniasz poziom samej ligi?
Bardzo fajnie, fajnie, fajnie się gra. No myślę, że jest na razie jeszcze ten podział 6 tych pierwszych powiedzmy drużyn, które faktycznie rywalizują, widać to na meczach ze sobą na powiedzmy wyższym poziomie i reszta drużyn, która też się rozwija, fajnie gra, ale jednak czuć tą różnicę, te pierwsze chyba 6 czy 7 zespołów tam jednak trochę odstaje.
Mógłbyś tę ligę polecić innym drużynom, które jeszcze nie grają?
Jasne, jasne, jasne. Jasne, jak najbardziej. No myślę, że to fajna rozrywka, także sama gra przecież największą przyjemność sprawia, także jak najbardziej.
Okej. Szymon, jesteś jednym z najskuteczniejszych zawodników w lidze. Jeszcze nie wiadomo, czy zostaniesz królem strzelców, ale na pewno będziesz w pierwszej trójce. Dzisiaj robiłeś na boisku wszystko, strzelałeś z każdej pozycji i z każdej nogi, ale no, twierdza Wostoku została niezdobyta.
No nie, bramkarz w Wostoku wyczyniał dzisiaj cuda naprawdę na tej bramce. Wszystkie piłki wyciągał i naprawdę zasłużył chyba na najlepszego gracza tego meczu.
Ależ Marek dzisiaj.
Szymon, nasz naczelny strażnik czasu. Sama sobie
Ja nie mogę, jak Marek dzisiaj gra. No całą rekrutację przyszedłem, nie? Znaczy nie wiem, jeszcze jest kwestia, że żeby nie było tak, że ci powiedzą.
Adam, w materiale widzieliśmy Szymona, który jeszcze niedawno był królem strzelców. Teraz uciekł mu Dawid Przybylski z Byków i ta przewaga jest znacząca, 11 bramek. Można to jakoś nadrobić?
No, nasza liga zna takie przypadki, że osoba goniąca wyprzedzała tego lidera, nawet gdy miała kilka czy kilkanaście bramek straty, ale w przypadku Dawida i Szymona wątpię, żeby Szymon był w stanie prześcignąć Dawida, szczególnie, że Dawid jest bardzo dobrej dyspozycji. Na Kruczki, jak tutaj wspominał Ślimak, no coś przestało grać, tak? Nie wiem, Szymon troszeczkę też się zaciął, nie strzela tylu bramek, ile w wcześniejszych edycjach, więc myślę, że to już jest przesądzona sprawa.
Ślimak, a ty może jakoś obronisz kolegę, może więcej dajesz optymizmu Szymona.
Ja chciałbym wierzyć, że Adam się myli i w następnej...
Następne mecze gracie z Gramy dla Zabawy i z Mustangami.
Tak. Tak, i mam nadzieję, że w tych
Rywale wymagający, chociaż to jest czerwona latarnia rozgrywek.
Zgadza się, ale liczę, że Adam się myli i Szymon jeszcze pokaże, na co go stać. Tak jak zresztą wspominałeś, tak? Była już taka możliwość, jeżeli by nasza drużyna grała tylko dla Szymona, żeby tylko on strzelał bramki, to jest to możliwe, aczkolwiek no wiadoma sprawa, że będzie to bardzo trudne. Mam nadzieję, że się uda.
No ale wy przede wszystkim gracie fajnie, gracie dla zabawy i każdy wasz mecz bardzo fajnie się ogląda, bo gracie lekko. Nie gracie na jedną osobę, raczej staracie się, żeby wszyscy grali.
No właśnie o to chodzi, dlatego tym bardziej jednak chyba to jest tylko takie moje gdybanie i wiem, że to jest no niestety mało, mało realne.
Na materiale również widzieliśmy wspaniałe interwencje Marka. Broniłeś wszystko. To, co nie leciało w bramkę, przeszło obok, a to, co leciało w światło bramki, znalazło się w twoich rękawicach.
Znaczy, jeżeli chodzi o mnie, no to no mówię, no akurat miałem, jak to się mówi, niesamowite szczęście, no bo no mówię, to zależy też od dnia, pory i to zależy też od drużyny, nie? No akurat, jeżeli akurat moja drużyna, no mówię, no jakoś nie graliśmy z Kruczkami najlepiej w obronie, a jednak, no mówię, mi się akurat fartnęło, nie wiem, broniłem po prostu wszystko, no mówię, no jak zaczarowany, no. Po prostu.
A jak to wygląda normalnie? Czy masz wsparcie obrony, czy bardziej jest to tak, że to wszystko zależy od ciebie?
Znaczy to zależy, no mówię, no wiadomo, najczęściej no to zależy od bramkarza, tak, no bo to zależy też od jego dyspozycji, jak drużyna później będzie grała, tak, no bo jeżeli, mówię, na początku wpadną kilka takich bramek, no może nie przez bramkarza, ale no mówię, no na początku, no mówię, to jest, no najlepiej właśnie trzeba obronić, kilka dobrych obron trzeba mieć, żeby później drużyna to zaczęła grać, bo mówię, no to podstawa jest od bramkarza, jeżeli bramkarz dobrze broni, to później drużyna też idzie do przodu i jakoś to mówię, jakoś się porozumiewamy i jakoś udaje nam się strzelić te bramki. No mówię.
Kiedyś, Adam, powiedziałeś przy okazji pucharowego odcinka, że kluczem do wygranej jest wynik zerowy z tyłu. I tutaj widzę, Marek ma dużo racji w tym, co mówi. I chyba to był klucz do wygrania ligi.
Tak, no chyba każdy się zgodzi, że
Bramkarz to podstawa jest, no bo nie...
jeżeli nie puścimy bramek, to możemy wyciągnąć remis, tak? To mamy ten jeden punkt. Jeżeli strzelamy dużo i tracimy dużo, no to może się trafić tak, że przegramy. Nie mamy żadnych punktów.
Ślimak, ty murujesz bramkę Kruczków, stoisz między słupkami swojej drużyny. Powiedz, dla ciebie też bardzo ważne są te pierwsze interwencje, te pewne chwyty.
Myślę, że tak, dla każdego bramkarza to jest ważne, dlatego na przykład przy samej rozgrzewce, tak, wiadomo, te strzały wyglądają tak, że piłkarze, tak, z drużyny strzelają jak najsilniej. Ja na przykład lubię się rozgrzewać, powiedzmy, prosić kogoś z kolegów z drużyny o rozgrzewkę w ten sposób, żeby stanął naprzeciwko mnie na przykład 2-3 metry, rzucam mu piłkę i są strzały, lekkie strzały czy z główki, czy z nogi, żeby chwytać piłkę.
Żeby łapać je.
Po prostu nie musi to być strzał silny, tak, żeby wyczuć piłkę, żeby po prostu jakoś poczuć swoją też dyspozycyjność, bo wiadomo, że każdego dnia czasem jest lepiej, czasem jest gorzej.
Żeby po prostu się dobrze czuć. No mówię, bo ja akurat...
Na koniec każdego sezonu jest taka tradycja, że wybieramy najlepszego strzelca. Tutaj chyba już sprawa jest rozstrzygnięta. Przed nami są jeszcze dwie nieodkryte karty. Jednym z nich jest właśnie tytuł najlepszego bramkarza i tytuł MVP całych rozgrywek. Powiedz, Adam, jakie są zasady, jaka jest metoda tego przyznawania?
No jeżeli właśnie chodzi o strzelca, no to wiadomo, osoba, która strzeliła najwięcej bramek, zostaje królem strzelców. Bramkarz, który puścił najmniej bramek, Słusznie bądź niesłusznie, tak, ale przyjęliśmy, że jest najlepszym bramkarzem. Z tym można polemizować, czy ktoś ma lepszą obronę, czy gorszą, czy miał więcej interwencji, czy nie, ale tak jest u nas przyjęte. Z MVP natomiast, no to jest chyba najbardziej prestiżowa nagroda.
Mhm.
Po każdym meczu kapitan drużyny przeciwnej daje swój punkt, swój głos na najlepszego zawodnika drużyny, z którą grał. I ta osoba na przykład, nie wiem, ja daję Mateuszowi, Mateusz ma jeden punkt ode mnie.
I daję Adamowi.
Tak, no i mamy po jednym.
Wymiana uprzejmości.
Żeby wyłonić tego najlepszego z najlepszych,
Jest chyba najważniejszy głos spośród tych trzech?
jest jeszcze najważniejszy głos, głos sędziego, który przypatruje się obydwu drużynom, bierze pod uwagę to, jak zawodnicy grają też między sobą, jaki mają stosunek do rywala. Tak? I głos sędziego, sędzia przydziela tylko jedną osobę i głos sędziego liczy się za 2 punkty.
Mateusz, na początku sezonu, kiedy byłeś bardzo skutecznym napastnikiem swojej drużyny i wyróżniającym się graczem, dostawałeś bardzo dużo właśnie tych punktów MVP. Teraz, z tego co wiem, troszeczkę twoja skuteczność spadła i to się odbija również na wyróżnieniach, ale wszystko jest jeszcze przed nami, zostały dwie kolejki, jak myślisz? Chciałbyś zostać MVP?
Znaczy, myślę, że nie dostanę, ale bardziej jakby jeżeli na naszą drużynę patrzeć, to myślę, że Michał Jasiewicz jest taką osobą, która mogłaby dostać teraz zawodnika meczu, bo on bardzo często ustawia naszą grę i z nim dużo wygodniej mi się gra przynajmniej, bo jestem, jakby obrońcy podchodzą bardziej pod niego niż pode mnie, więc mam troszkę więcej swobody i to jest zawsze wygodniejsze.
A panowie, tak patrząc obiektywnie, nie z płyty boiska, ale właśnie z boku, waszym zdaniem, jest ktoś, kto zasługuje na MVP? Ktoś, kto się tak naprawdę wyróżnia? Adam, okiem eksperta, widzisz kogoś?
No na pewno od samego początku rozgrywek Dawid Przybylski jest takim jasnym punktem swojej drużyny, ale ja bym zwrócił uwagę tutaj może troszeczkę tak w cieniu całej ekipy, golkiper PKS-u Augustyn. To jest chłopak, który no naprawdę bardzo, bardzo dużo roboty robi i ta robota nie jest zauważalna, tak?
Luigi.
Bo jak drużyna przegrywa 2-1, no to przegrała mecz, ale mogła przegrać wyżej, tak? Dzięki niemu są takie wyniki.
A powiedz mi, Adam, jak to wyglądało do tej pory? Mamy 12. edycję, 11 MVP i czy to byli przeważnie zawodnicy z pola, czy zdarzało się też, żeby nagroda trafiała do bramkarza?
Kilka razy zdobyli ją bramkarze, ale chyba nigdy się nie zdarzyło tak, że najlepszy strzelec czy najlepszy bramkarz został MVP turnieju.
Panowie, na koniec mam dla was taką zabawę. Wskażmy najlepszą piątkę, taką reprezentacyjną piątkę młodych nóg Wrocławia w tym sezonie.
Marek, proszę Cię o bramkarza.
Jeżeli chodzi o mnie, to na bramce powinien stać Luis.
Obrońca?
No ja myślę, że tutaj głos należy się dla mojego brata. Wydaje mi się, że mam nadzieję, że się zgodzicie. Jeśli chodzi o obrońcę, lubię z nim grać na obronie i naprawdę wydaje mi się, że się nadaje, także to jest mój typ.
Strona defensywna już wskazała swoich faworytów. Przejdźmy na ofensywę, gracie z przodu. Wasi faworyci? Mateusz?
No,
Jeżeli o pomocnika chodzi, to Michał Jasiewicz od nas z drużyny, bo bardzo dobrze wszystko widzi. Myślę, że mu się należy.
Adam?
ja może wskażę jeszcze jednego defensora. No jeżeli już podałeś swojego brata, no to głupio rozdzielać Dream Team. Proponuję Pauszta.
Mhm.
Bocian.
Tak, zdecydowanie.
Bocian dla mnie to jest chyba najlepszy obrońca ligi.
Mhm. Uzupełniając piątkę, nie wiem, panowie chyba się ze mną zgodzicie, że tutaj na wyróżnienie i na tego snajpera, napastnika chyba zasługuje Dawid Przybylski. Strzela z każdej pozycji, zawodnik uniwersalny, ciągnie, taka lokomotywa nadodrzańskich byków, która ciągnie drużynę do
Nawet widać.
Widać.
sukcesu i...
Zgadza się.
Okej, panowie, bardzo wam dziękuję za udział w dzisiejszym odcinku. Życzę powodzenia w pozostałych meczach i zapraszam was na stronę, odwiedzajcie młodenogi.pl, znajdziecie tam skróty, odcinek, a również ciekawe artykuły, aktualną tabelę i terminarz na nadchodzące rozgrywki. Cześć!